Dzień dobry, z tej strony Wolf. Dzisiaj wybraliśmy się na łowisko komercyjne. Spróbować złowić coś na metodę. Wiecie, chcę odpalić sezon z przytupem, a są tu naprawdę piękne karpie, piękne jesiotry, także jest to no, jedno z lepszych miejsc, żeby rozpocząć sezon. Piękny wschód słońca. Już powolutku można się rozkładać. Zimno, bo na razie tylko trzy stopnie, ale zapowiadali na dzisiaj koło czternastu piętnastu i czyściutkie niebo, bez chmur. Zobaczymy. Rozkładamy się, jedziemy. Chwilę rozkładanie trwało, ale już na szczęście po robocie. Bardzo optymistycznie dzisiaj podchodzimy do tematu, ponieważ jedna prawa wędka poleci na bombkę. Gdzieś o tam. Kładziemy zestaw. Idealnie. Dopinamy. Kołowrotek popuszczamy, żeby potem nie było niepotrzebnego zdziwienia. A lewy kij poleci dzisiaj na metodę. Gdzieś mniej więcej tam. Na razie będziemy szukać, potem zobaczymy. Mamy pierwsze obcierki na kiju, chociaż nie wiem, czy to nie jest takie delikatne branie. Zaraz spróbujemy może coś naprawdę, naprawdę coś bardzo, bardzo delikatnie. Nie. Pudło. Ale widać, że w łowisku zaczyna się coś dziać. Pierwsze obcierko, branio, nie wiadomo co to było. Więc powtarzamy w to samo miejsce. Wybite na dwa razy z zanętą. Oczywiście nie zapominamy o bombce. Co jakiś czas kilka pelecików dostrzeliwujemy. O, ale piękne branie na bombkę. Akurat jak zarzucałem metodę, wiedziałem, że jak zarzucę metodę, <laughs> jak ruszę drugą wędkę, to będzie branie. O, ale mi idzie w drugi zestaw.
No jakbyś tak mógł. Wiesz co, już jest po ptokach, już mi wszedł drugi zestaw, ale dobra.
A zwinąć ci wędkę?
Nie, nie, poradzimy sobie. Puszczę go pod spodem.
To jest z drugiej strony, to na razie stoi.
Ło, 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 ło.
Jesiot.
Będzie jesiotr. Leon, uważaj. No, jakbyś tak mógł mi tą drugą wędkę wziąć. Bo mi to przetrze zaraz. Ło, ale tam poszedł w cholerę.
To jest ryba.
Co ty gadasz?
Tu jest ryba, <laughs> ja ciągnę rybę.
<laughs> Ale jaja.
To ja raz dobra szmatę.
O.
Tu jest coś mniejszego, ale...
Ale jest. No zaraz po zarzuceniu, nie?
Nie pilnuj tam, bo...
Na czystą zanętę. Ło! Ale odjazd, to będzie jesiotr. sto procent.
Nie, nie, ja to nie coś małego.
O, ale jedzie. O, tam mi nie idź, tam, tam nie, tam, tam, tam jest B.
Nie, ten duży.
No zamurował i koniec. To nie będzie karp, to będzie jesiotr. Chodź. O, o, hu, hu, hu. Ładny. Ło. I odjazd. <laughs> Ale wędka zgięta. Ale mi tego brakowało, nie? Jak mi tego brakowało. Ach. Dobra. Już, już, już. Do góry, do góry, do góry, do góry. O, jest. Pierwszy jesiotr. dwa, dwa, cztery. Zaraz go zważymy. Ale śliczny jesteś. Nie jest gigant, ale jest. No to ważymy przeciwnika. Waga na razie niewytarowana, jest na zero. Worek zważymy później. No nie rzucaj się.
dziesięć, dziesięć, trzysta gdzieś tak. I zaraz zważymy sam worek. A sam worek waży gdzieś plus minus obstałem koło kilograma. Półtorej kilo. Ale dał popalić na bombkę. Poszedł. Więc wracamy do łowienia. Jesiotr plus minus około dziewięć kilo na bombkę. Fajnie. <laughs> Świetny hol. Już człowiek po prostu zapomniał, jak te kije federowe się zginają. Coś pięknego. O, wracamy z metodą. Musimy tylko jeszcze naprawić zestaw z bombki, bo nam go pan jesiotr troszeczkę sponiewierał. I wracamy do łowienia. Zestaw na bombkę ogarnięty, więc dostrzeliwujemy i wracamy bombką w to samo miejsce. Troszkę za daleko. O, tam. I czekamy na następne. Mamy kolejną rybę, ale ładnie bije. To już chyba raczej nie będzie jesiotr, chociaż nie chcę prorokować. Ładnie idzie, ładnie. O, przez chwilę myślałem, że spinka. Ona po prostu do nas płynie. O, spinka. O nie, znowu, ale mnie w konia robi. Nie w bombkę, nie w bombkę, nie w bombkę. No cały czas zasuwa do nas. Spryciula. I co mamy? Amur. Jest amur. Ojej, zaraz się zacznie.
Zaraz się zacznie albo i nie. Oj, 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 zmaściłem to. Chociaż może jeszcze. O, cie, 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 cie. Mamy cię. Uuu, no to się dzisiaj wyrabia. A mury w lutym. Pięknie. Uff. Dobra. <laughs> O, o Jezu. Ciężki, jak taki mały, ale ciężki. Na kołyskę. Piękna rybka. Nie będziemy go mierzyć, ani ważyć. Taki koło trzy kilo, może troszkę więcej. Śliczny. Coś pięknego. Wypuszczamy rybkę i wracamy, bo widać, że tam się zaczyna dziać w tym łowisku. Już? Gotowy? Już gotowy. Ale nie w podbierak, łobuzie. Już, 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 już. Co za wariat. Mamy kolejną rybę. To już druga dzisiaj na bombkę. Ale muruje. Podejrzewam, że to może też być jesiot i ładuje mi się już drugi zestaw. No to pięknie. Maćku! Dziękuję. <laughs> Dzięki śliczne. No to teraz możemy sobie spokojnie wrócić na kosz. I spokojnie sobie rybkę holować. Co mamy? Karpik! Uuu, ładny karpik. Ale ja nie wiem, czy on nie jest podczepiony czasem. No, mógł się owinąć, ale ładny jest. No. Ładna sztuka. Już się tu przygotujemy z podbierakiem. No chodź. Karpie na bombkę w lutym. <laughs> No już, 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 już. Oj, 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 oj. O. I nie, jeszcze nie, jeszcze nie. O, waleczny.
On się dopiero rozkręca. <laughs> A już, już, już nie masz siły. Tak. O, pa. Tak. Już jest nasz. I na kołyskę. O Jezu, wielki. Wydawał się mniejszy. O. No śliczny. Zaraz go zważymy. Zważymy rybkę w podbieraku. Mamy. O, nie, nie mamy zera. Teraz zero. No ale nie rzucaj się. I mamy. No już, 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 już. Osiem, dwieście, prawie trzysta. I sam podbierak. No siedemset. sześćset sześćdziesiąt. Super. Już idziesz, już, już, już. No ale nie w podbierak, nie w podbierak. O. Coś zluzowało metodę. Ale nie. Pusto. Rybka się chyba... Chociaż, a nie, jest! Jest ryba, musiała płynąć do... Uuu! Uuu! I to ładna. No. Ładna rybka. Po prostu było branie i poszła w naszą stronę. Maćku! Ja bym cię mógł po raz kolejny dzisiaj <laughs> poprosić o zwinięcie drugiego zestawu, to będę wdzięczny. Ale kopie jak karp. Uh, myślałem, że spinka. Ale dziwnie tak. No dziwnie. Bardzo dziwne to jest. Jeszcze tak, tak nie miałem. Ale szarpie się.
Bije jak okoń. A ciśnie w lewo. To my w drugą stronę. Ale muruje. Już tu jest przy brzegu. Zejdziemy sobie z kosza. Dobra, już powoli. Zobaczmy, co to. Co to? Chyba czyjś zestaw ściągnąłem. Ale nie tam, bo tam są drugie wędki. Zara poplątasz i co będzie?
Wcale taki mały nie jest.
No, koło piątki, no. Taka sportówka fajna. Dobra, Karpiku, kończymy tę zabawę. Bo tu już do podbieraka czas. Nie, z powrotem tu, do góry. Tu do góry z powrotem. Dawaj. Ale idzie jak burza. No dawaj, dawaj. No już, już, kończymy tę zabawę. Dawaj, dawaj. Szybkie zdjęcie. Nie, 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 nie odpływaj już. Nie odpływaj. Ty już nie masz siły. O, tak. O, właśnie. O. Nie no, jest fajny klocek.
O, no, ładna rybka. Pokaż tylko, gdzie masz haczyk. No, wpięty perfekcyjnie. Za dolną wargę. O, super. Tu na tym zestawie nam coś wisi jakiś. <laughs> Nie wiadomo w ogóle, czy to za zestaw. Ale dobra, to potem. Najpierw ryba. Waga wytarowana. Mamy zero. Podbierak ze sztycą z końcówką sześćset sześćdziesiąt. I tu mamy siedem osiemset, czyli siedem dwieście. Fajna rybka. Dał popalić. Leć. Papa, dzięki. Powiem wam ciekawostka. Znalazłem taki zestaw przy okazji. Mamy na haczyku kukurydzę, a na włosie dwa waftersy, z czego jeden na gumce. No, ułańska fantazja, ale jak działa. No, powoli czas już się zwijać. Zwijam powoli stanowisko, bo obowiązki niestety wzywają, ale wyjazd piękny. Parę rybek fajnych wpadło. No ja zadowolony, jak na końcówkę lutego to naprawdę jestem zadowolony. Także dzięki wam za oglądanie i trzymajcie się.